Witam wszystkich serdecznie. Zacznę, że tak powiem, e, trochę od dupy strony. Już mam wszystko rozebrane. E, samochód to jest B M W X trzy E osiemdziesiąt trzy. Problem był tego typu, że w ogóle nie dało się włożyć płyty. E, tak jakby, nie wiem, no słychać było, że siło, e, silniczek chodzi, a nie pobierało płyty. Co zrobiłem? Odkręciłem tutaj tą śrubkę, zdjąłem e, silniczek. No i co? No i pomogło. Zdjąłem silniczek tam, e, a zresztą może pokażę. Nie wiem, czy będzie dobrze światło widać. Tylko wyjmę płytę. No już płytę oddaję. Światło muszę zapalić. Skoro płytę oddało, to a, na potrzeby filmu. Tu macie silniczek i tu tym pokrętłem możecie sobie wysunąć płytę. Gdyby ktoś miał problem z niedziałającym silniczkiem i płyta by nie chciała wyjść, to tutaj tym pokrętłem można płytę wyjąć. Dobra, ja się wyłączę, muszę to skręcić. Włączę się za chwilę. No, silniczek najprawdopodobniej się tylko przywiesił. Pomogło wykręcenie i tutaj poruszanie nim. Eee, być może tutaj chodzi też o te setne milimetra. Delikatnie się go da tutaj na śrubce przesunąć, już było ok. Eee, jak ja tutaj się do tego zabierałem na początku? To wychodzi normalnie palcami albo ewentualnie można czymś podważyć. Później są śrubki do ramki, e, od góry, dwie śrubki. Wykręcamy dwie śrubki i ramka wychodzi cała. E, odnośnie radia też są tutaj z przodu takie dwie śrubki. Wykręca się te dwie śrubki. Cała filozofia, żeby wyjąć radio. Zajmie to raptem dziesięć minut, także warto samemu to zrobić, bo mi się akurat udało, naprawiłem, jestem zadowolony. E, tradycyjnie co mogę zrobić, to zachęcić do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Jeżeli ktoś ma podobny problem z radiem, może napisać w komentarzu, powiem, jak ja to robiłem. Filozofii tu żadnej nie ma. E, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i zapraszam do oglądania moich filmów. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, hej.